Okej, ale ludzie, dwudziesty dzień głodówki, mam dzisiaj przełom kwasiczy kolejny, trochę źle się czuję, mniej siły już, spokojniej rozmawiam. Powącham ciasto z U B, a więc pięćset miligramów potasu, rewelacyjnie. Mogę tylko powąchać i kolejne dziesięć dni, tak się z-, założyłem od mojego planu. Mario nas tu pilnuje, co Mario?
Tak, wyspa Camiguin, Filipiny, mam dzisiaj przyjęcie, lokalne jedzenie, zdrowe, naturalne.
Tak, tak. I grupa, jedna grupa wyjeżdża do domu, ja jeszcze dziesięć dni się głoduję i widzimy się u mnie w marcu.
Pozdrawiamy.
Dzięki, pozdrawiam. No jestem, chodzę tak po targu tutaj na głodówce, nie ma czego co robić, odpoczywa, chodzę tak po targu i oglądam to, co kocha miliardy ludzi. Pewnie miliardy ludzi by oddało za to życie. O, nabierają na wagę sobie ludzie. Jedzą te kurczaki, pamiętajcie, na Filipinach kurczaki, czy jest zdechnięty, czy zabity, nie ma różnicy. Zabijają koszernie, tak samo świnie. Przywożą autem, wyciągają. Nie ma coś takiego, że kochany świniaczku wyjdź z auta, tylko brutalnie za mordę, za nogi ciągną, świnie wrzeszczą na cały głos. Wpadają w panikę, wyciągli z auta, na aucie są dwie padnięte, a więc nadal to jest dla nich tylko i mięso żołądź. Nie ma znaczenia, czy padła, czy poderżnięta. Nie ogłuszają, poderżynają, świnie konają godzinami. Nie chcielibyście poczuć tego zapachu i smrodu, który tu jest i muchy cały dzień potem. No, są koszernie zabite, nie mają mięsa, dlatego w tym upale mogą stać bez lodówki cały dzień. Zobaczcie, no ale mimo to zapach jest okropny, a więc myślę, że no nie ma takiego mistrza, profesora, wykładowcy, naszego trenera, yy, trenera zdrowia, który tam poleca fajne boczki wędzone. Nie ma siły, żeby on to dotknął. Od samego smrodu można już wymiotów dostać. Mój kolega uwielbia mięso, Mariusz, który jest ze mną, był tutaj ze mną, ale o mało nie zwymiotował. I ludzie to kochają i to jedzą. Ja po głodówce po osiemnastym dniu na pewno nie dotknę takiego mięsa. Lepszym widokiem będzie dla mnie, zaraz pokażę jaki. To mnie nie przekonuje w żadne ani argumenty, ani dieta keto, ani karniwora, ani paleo, ani że myśliwi to jedli. Tu na Filipinach jest to dla mnie tylko śmierdząca padlina. I nie można tego i nazwać. Jeśli ktoś potrafiłby zjeść to mięso i pokazałbym film, który mi na TikToku nawet zablokowali, ze względu na okropność nie puścili, no to ja podziwiam tego gościa, jak on mi może mówić o empatii, o uczuciu, o energii, o, o białej aurze i tak dalej, o współczuciu i o podświadomości, którą on buduje. Dla mnie zjedzenie tego mięsa teraz po głodówce jestem oczyszczony, zjadłem własny tłuszcz, własny smalec, własne mięso właśnie zjadł organizm, schudłem już praktycznie dziesięć kilo i nadal będę do trzydziestu dni kontynuował tą głodówkę. Także pokazuję to tylko nie, żeby drwić, wyśmiewać tych, którzy jedzą mięso. Ja akurat tak mam, nie? I nie, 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 jest, nie ma siły na świecie, która by mnie zmusiła i przekonała największych wykładowców świata, jakie to cuda robi dla mojego organizmu, bo ja myślę, że jedząc to umarłbym do tygodnia.
Bo to jest tylko dla mnie no, padlina. Tutaj akurat jest tak nieprzyjemny zapach. Jeśli ja wiem, skąd jeszcze ta świnia pochodziła, to nie dziwię się, jak była hodowana, co jadła, jaką dostała karmę. Tutaj świnie, pamiętajcie, były hodowane tylko i wyłącznie na chińskiej karmie. A więc jest tam antybiotyk, jest tam tylan, a więc steryd, żeby to wszystko rosło i w tym upale, żeby nie chorowało. Hodują to ma ludzie indywidualni, świnia kosztuje cała taka duża dwa tysiące, a u nas pięćset złotych. A więc mięso jest tu bardzo drogie. Także oglądam, podziwiam, jak to tu wygląda. Większość jest kurczaki i wieprzowina. Pokażę wam teraz to, co cieszy moje oczy widok. To nie zaznaczam, to na sam zapach odrzuca mnie. A zaraz wam pokażę, co mnie raduje i cieszy. O, to jest widok, który mnie cieszy. I to kocham. I na pewno ten widok raduje moje serce. Nie zamieniłbym tego za nic w świecie na żadne mięso, które ma podobno takie właściwości i oczyszcza moje żyły. Moje żyły zatkałyby się w ciągu tygodnia. I pokażę dalej. O, ten widok, ten widok jest mi bliski sercu. Warzywa, to takie coś, takie coś po głodówce od zacznę. Polecam wszystkim innym. Dzięki. To mission, o. That is my food. O, I like this.
Yeah.
To będzie po głodówce. Z tego zrobię zupę, kamoti, okra. To są, nie ma tam cukru. To leczy błonnik, to naprawia jelita i to mnie przekonuje. Sam widok i zapach już jestem podniecony. No mięso na pewno tak nie działa na mnie. No i oczywiście ta kobieta, która to miesza, śpiewa pięknie.
Hello, welcome to Camiguin Island.
Tak jest!
I am the most beautiful lady in Camiguin Mambajao Public Market.
Perfekt! Brawo! Brawo, for lady! Ludzie, tak się cieszymy, jak widzę warzywa.
And this is my best friend, Phil.
Jest! Perfekt! Cały targ szczęśliwy i tak odwiedzamy i zwiedzamy. I na głodówce tak odpoczywam. Pozdrawiam całą Europę, hej! O, zobacz, to jest moje jedzenie po głodówce. To są wodorosty, to jest liście kamoti. Zobacz, ampalaja na trzustkę, na cukrzycę, rewelacja, jedzone razem z pestką. Zobaczcie, co tu jest. Zobacz, o, taro. To jest jedzenie, które ja będę jadł po głodówce. O, tu jest cały zestaw dla mnie. O. Słynne to, te, te od nich owoce.
To the beautiful woman in the market.
Nie. O, tu piękne jedzenie. I tu nie ma zawartości cukru. To są błonniki delikatne. I to potrafi naprawić moje, moją e, całe jelita. Nie po to się głodziłem, nie po to oczyszczałem, żyłem w takiej ascezie, żeby się teraz nażreć mięsa. Dziękuję, pozdrawiamy wszystkich. Każdy ma wybór, każdy ma inne myślenie i każdy ma problem. Nie jest ten film po to, żeby kogoś tu obrażać, zniechęcać do mięsa. Każdy to robi, co lubi. Ja tak żyję od pięćdziesięciu lat i nie skalałem mojego ciała mięsem. I jakoś żyję na razie powolutku. I też doświadczam różnych chorób. Pozdrawiam wszystkich tutaj z Mariuszem. Tak, Mariusz, co będziesz kreweteczki robił?
Myślę, że cię nie zabiją, że to jest czyści morze, że ma pełne chemii, warzywami, krewetki.
Warzywa, z warzywami, tak.
Myślę, że jak raz w roku zjesz te krewetki, nie zabiją cię.
Nie, i to nawet drugi raz w roku już je.
Tak, drugi raz w roku i nie boisz się.
Nie?
No, ludzie przerażeni, że krewetki śmierdzie zabija. I nam tutaj sprzedał i takie krewetki świeżutkie. I sam gotuje. O, tu lapu lapu najdroższa ryba na Filipinach jaka jest. A to hodowlana tilapia. I idziemy gotować zupki. Ja nadal na głodówce. Mariusz kupuje takie warzywa. Piękny guapu nam to dał, zobacz.
Tutaj kolega mówi, że jest okej, wszystko, dziękujemy bardzo.
Tak, i kupuje tutaj, będzie zupę robił z tego.
Thank you very much.
O, a obok jest tutaj mięso, nie zaglądamy na mięso.
A, to nie ma co, nawet trzeba uciekać, bo to śmierdzi.
Śmierdzi jak nie wiem, no. Także no, nie, nie obrażając innych, no nie da się tu podejść taki zapach.
Tutaj, tutaj nie.
O, i jemy coś takiego po głodówce. Mariusz również jest teraz oczyszczony z toksyn. Tu jest okra, tu jest taro, tu jest ampalaya, tu jest wszystko, co czyści jelita. I nie ma tu żadnego cukru ani węgli. Pozdrawiamy. O, to jest nasze pożegnanie z Mario. Mario, jak? Udana grupa? Nie wykończyli cię?
Złote ludzie, chłopie.
Złote! Lucja najlepsza uczciwy uczestnik.
Ja jest w ciąży już.
Tu w ciąży już jest, tak odmłodziła się. A to co teraz jecie? Co teraz? Lumpia, tak?
Lumpia, lumpia.
To przygotowały tu miejscowe właścicielki, tak?
Ta pani zrobiła
O, ta pani przygotowała, powiedz. Ta pani przygotowała to jedzenie.
ryby, wszystko.
Fish, lumpia, specjalne danie jedzenie. No i ryż tutaj mamy i biały, pokażę jak wygląda.
Papaja, marynowana papaja, wodorosty,
Paja, papaja, ryby, kamoti,
The mango fruit will come
kamotes.
kamot i banany smażone, zobacz.
later.
I tak po głodówce nie żałujemy se. Mario, nie wykończyli cię, tak?
Nie, złote ludzie naprawdę, fajni, piękni ludzie.
No widzisz. To mnie cieszy.
On ma do kamery i przy nas
No.
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich i cieszymy się, że taka fajna grupa.
Nie, to ja bym nie lubił.
Dziękuję, hej.
Mio el Solem, but helva solo. Pieśniejsza jest i coś w tym stylu, tak dalej krótka próbka głosu, like Andrea Bocelli. Bravissimo!
Brawo!